Do czołowego zderzenia radiowozu z samochodem osobowym doszło na trasie Święciechowa-Gołanice. Do szpitala trafiło dwóch policjantów. Nowości kulinarne z Leszna i regionu, jak i dobrze znani restauratorzy rozstawili swoje stoiska na placu Kościuszki w ramach rynków śniadaniowych. Nadanie imienia profesora Aleksandra Zandeckiego auli Auditorium Maximum Wyższej Szkoły Humanistycznej w Lesznie poprzedziło uroczystości absolutoryjne. We wtorek 27 czerwca prezydent Leszna zaprasza mieszkańców miasta na spotkanie w sprawie drzew rosnących przy ulicy Rejtana i propozycji zagospodarowania tego terenu. Gwarny, radosny, rozśpiewany i kolorowy, taki był marsz dla życia i rodziny, który przeszedł ulicami Leszna. Jak podkreślali organizatorzy, wydarzenie miało łączyć, a nie dzielić. Puchary, medale, piękne osiągnięcia i wspomnienia. Uczniowie Leszczyńskiej Siódemki po raz kolejny wywalczyli tytuł najbardziej usportowionej szkoły w Wielkopolsce. 30 czerwca upływa termin zgłaszania Radzie Miejskiej Leszna kandydatów na ławników. Pierwszy tydzień wakacji obfituje w wydarzenia, na które zaprasza Miejska Biblioteka Publiczna w Lesznie. Przygotowano coś dla dzieci i dorosłych. Uczniowie zespołu szkół ponadpodstawowych z Nietążkowa biorą udział w unijnym programie Erasmus. Realizują jego drugi filar, praktyki zawodowe w Hiszpanii i Portugalii.